Zadanie 30. W ciągu arytmetycznym określonym dla każdej liczby naturalnej 1 lub większej, a1 to minus 1, a4 to 8, oblicz sumę 100 początkowych kolejnych wyrazów tego ciągu. No dobrze, to dane są takie. A1 równa się minus 1, a4 równa się 8, a szukaną jest S100. Sumę kolejnych wyrazów w ciągu arytmetycznym najłatwiej by było policzyć, gdybyśmy znali setny wyraz tego ciągu, bo wtedy taką sumę liczymy pierwszy plus ostatni na 2 i jeszcze razy ilość. A żeby poznać setny wyraz tego ciągu, to możemy to zrobić, wiedząc, że czwarty wyraz bierze się stąd, że do pierwszego wyrazu 3 razy trzeba dodać różnicę. Różnicę tego ciągu. To sobie odsunę na później. A stąd, z tego równania, wynika, że 3r równa się 9, więc r równa się 3. W takim razie setny wyraz bierze się stąd, że do pierwszego wyrazu dodano tą trójkę 99 razy. Ile to jest 3 razy 99, to nie wiem, ale mam kalkulator, więc zachowam się jak każdy maturzysta. 297. Jeszcze po odjęciu tego 1 to jest 2, 9, 6. Możemy już podstawiać tutaj, bo tu już jest w tym momencie ostatnia prosta do odpowiedzi. Czyli ta suma 100 początkowych to jest minus 1, dodać 2, 9, 6. To wszystko podzielone przez 2 i pomnożone przez 100. Albo można by tutaj skrócić przez 2 i będziemy mieli ten licznik to jest 2, 9, 5 pomnożone przez 50. No i tutaj znowu załatwię to Jak wszyscy, razy 50, to jest 14 750. 14 750. I o ile nie nastąpiła gdzieś jakaś głupia pomyłka przy dodawaniu czy coś w tym stylu, to liczba 14 750 powinna być odpowiedzią w tym zadaniu.